Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Po ogłoszeniu przez norweski rząd nowego budżetu na rok 2023, poza standardowymi głosami oburzenia, że ci dostali za mało, a tamci dostali za dużo, podniosły się reakcje negatywne również ze strony osób związanych z samochodami elektrycznymi. Na przykład pani Kristiny, która jest szefową Norweskiego Związku Aut Elektrycznych. Pani Kristina uważa, że to najgorszy budżet dla aut elektrycznych w historii Norwegii, który nie pozwoli, aby osiągnąć ambitny plan, żeby wszystkie auta w roku 2025 i później sprzedawane w Norwegii to były samochody elektryczne. VAT na samochody elektryczne, dodatkowe podatki zarówno dla samochodów służbowych, jak i prywatnych oraz opłaty za przerejestrowanie auta mogą niestety zdławić rozwój branży elektrycznej, samochodów elektrycznych w Norwegii. Żarło, żarło i zdechło. Według najnowszego badania opinii publicznej tylko co trzeci Norweg boi się eskalacji konfliktu na Ukrainie. Tak wynika z badania przeprowadzonego dla InFact. Według psychologa, który odniósł się do tych wyników, to bardzo dobry wynik, zwłaszcza że w ostatnich dniach norweskie media pełne były informacji o wybuchach rurociągów na Morzu Bałtyckim. Dla porównania eskalacji konfliktu w Polsce boi się aż 70% osób pytanych, a to i tak spadek o 5% w stosunku do ostatniego miesiąca. W Norwegii 50% osób pytanych w ogóle się nie obawia tego, że konflikt w Ukrainie będzie się rozwijał. Częściej konfliktu boją się kobiety, a najmniej boją się osoby młode. Przez Norwegię przetacza się spór, czy statki Federacji Rosyjskiej powinny być wpuszczane do norweskich portów. Norweski rząd uważa, że tak i lubi to. Z kolei standardowy pan Sven, czy Björn, czy działacze społeczni uważają, że to nie najlepszy pomysł. Norwegia jest jedynym państwem w Europie, które ma otwarte porty dla statków Federacji Rosyjskiej. Oczywiście oficjalnie, bo w innych europejskich portach statki rosyjskie może i nie mogą wpłynąć, jednak już rosyjskie towary są wyładowywane. Norwegia ma trzy czynne porty, które są otwarte dla statków przypływających z Rosji i norweski rząd, w tym minister rybołówstwa, uważa, że to bardzo dobry pomysł i działa na rzecz i rozwój Norwegii, jest w jej interesie. Dokładnie tak, bo jeżeli coś jest w interesie jakiegoś kraju, to oczywiście, że można i powinien ten kraj handlować z mordercami. I weekendowo norweski bar Himkok w Oslo znalazł się na prestiżowej liście 50 najlepszych barów na świecie. Miejsce 43, może nie jest to pudło, jednak barów na świecie jest dosyć dużo, więc na pewno i bezapelacyjnie jest to sukces. Dlatego może warto wybrać się tam w weekend, sprawdzić, jakie ceny i sprawdzić, co podają w drinkach. Polskich barów niestety nie było na tej liście, a bryluje na niej Hiszpania. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego sobotniego poranka. Tak jak i niedzielnego i poniedziałkowego też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.